Eksperci podają, że Polska jest na rynku srebra tym, czym Arabia Saudyjska na rynku ropy naftowej. Światowa produkcja srebra to około 20 miliardów dolarów rocznie i w zasadzie nasz kraj mógłby sprzedawać srebro we własnej walucie, ale jak wiadomo, używany jest do tego amerykański dolar. Cena srebra jest mocno zależna od ceny złota, lecz podlega większym wahaniom. Spróbujmy zastanowić się, z czego to wynika oraz jakie sztabki czy srebrne monety bulionowe warto kupić w celach inwestycyjnych. Czy poza fizycznym kruszcem warto inwestować w spółki wydobywcze? A może dobrym wyborem jest również i biżuteria? Popyt na rynku srebra kreowany jest w znacznym stopniu przez przemysł, ale nie tylko. Zapotrzebowanie na ten metal szlachetny rośnie. Zgodnie z polskim prawem, każdy wyrób z metali szlachetnych musi być oznaczony cechą probierczą zawierającą rodzaj metalu stosowanego w produkcji i próbę wyrażoną w częściach tysięcznych. Srebrne monety bulionowe sprzedaje się o wadze jednej uncji trojańskiej, czyli 31,1 grama. Wśród tak zwanej Wielkiej Piątki, jeżeli chodzi o produkty mennicze, można wymienić Brytanię z Wielkiej Brytanii, wiedeńskiego filharmonika, australijskiego kangura, amerykańskiego orła, południowoafrykańskiego krugerranda. Polska niestety nie produkuje żadnej z monet, która cieszyłaby się szerszym poważaniem na świecie. Spółki wydobywcze cechuje niestety duża zmienność kursów ich akcji ze względu na niską marżę. Każdy wzrost i spadek ceny srebra na rynku ma wpływ na ich zyski. Niska marża sprawia, że wahania ceny metalu na rynku sprawiają, że dochodowość potrafi nagle i to mocno wzrosnąć, ale też i równie drastycznie spaść. Kolejnym ze sposobów inwestowania w metale lokacyjne, zarówno w złoto, jak i w srebro są tak zwane fundusze ETF. Problemem dla wielu początkujących inwestorów staje się jednak wybór odpowiedniego z nich. Najważniejszą zasadą, którą powinno się kierować, to sprawdzenie, czy dany ETF jest w pełni zabezpieczony fizycznym metalem. Tylko fundusze, które mają wystarczające zapasy kruszcu, mogą go dowieść udziałowcom w sytuacji, gdyby przy nagłych wzrostach srebra zechcieliby mieć go dostarczonego pod drzwi. Oczywiście, niezależnie od tego, czy uda nam się zakupić ETF w pełni zabezpieczony fizycznym srebrem, czy też nie, należy inwestować wtedy, kiedy jest to korzystne, a cena nie jest podbita poprzez wzmożony popyt i nie jest wyższa niż przypadająca na nią ilość zabezpieczenia w postaci kruszcu, dyskonto. Zazwyczaj jest on proporcjonalny do popytu na fizyczny metal. Podsumowując, należy stwierdzić, że inwestycje w srebro nie dają żadnej gwarancji zysku, jednak ze względu na brak stabilności globalnych rynków finansowych, większość analityków prognozuje wzrost cen srebra w przyszłości.
Aktualna cena srebra waha się co prawda na poziomie 18 do 20 dolarów amerykańskich za uncję. Ale faktem jest, że była ona przez lata sztucznie zaniżana. Niektórzy analitycy przewidują wzrost cen srebra w kolejnych latach nawet do 100 dolarów za uncję. Przewiduje się, że w 2022 roku sprzedaż srebrnych monet i sztabek ma wzrosnąć do najwyższego od 7 lat poziomu 257 milionów uncji. Faktem jest jednak, że połowa zapotrzebowania na srebro pochodzi z przemysłu. Można więc stwierdzić, że srebro jest metalem przemysłowym.